Mhm. Pięknie. Pięknie. No i już. Dobrze, dobrze. Dobrze, można odłożyć. Dobrze, teraz mówiłem, zrobię wam żółty. Pochyliła się do przodu, pani Wiola, bardzo ładnie.
Tak. No.
No, strzelamy, strzelamy. Dobrze, i z lewej.
Jest cudnie, cudnie.
Dobrze, idzie dalej.
Lecimy na górę, Wiola. Dawaj ich tam. Drzwi otwieramy, dawaj. Dwóch, nie, jest jeden.
I teraz ostrożnie. Tego, tego co się chowa tam za nim.
Cho, chowa się za tym. O, takiego to ty masz trudnego.
O, ognia.
Po lewej stronie sobie ustaw.
Mhm. O, teraz chyba. Jest, jest, jest,
Dobrze.
Zabiłam go?
No niestety.
pięknie, tak, tak.
Ale już było dobrze.
Dawaj teraz tego, pyk, pyk.
Oj, i teraz tego, tego. Dobra.
O,
Arek, nie dawaj jej broni w domu.
I czerwony.
Dobrze.
Jak się zezłości. Uff.
Dobrze. I czerwony.
Czerwony.
Dobrze.
No na czerwony jeszcze lepiej trafia niż...
Na czerwono to ci najlepiej idzie.
<laughs> To tam wyśmienicie. To dziewczyny pierwsze strzelam, potem my, nie?
Dobrze.
Tak.
Mhm.
No, Grażyna tak wysoko poprzeczkę postawiła, że koniec.
Mhm.
Nie patrz, jak szybko trafia. Pyk, pyk.
No.
I czerwone.
I czerwony.
Ona lubi.
Oj, to
Jeszcze raz. No dawaj, dawaj.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze. Dobrze, ładnie. Bywa i tak. Spec... Specnazowi się tak zdarza. <laughs>
To szybko, nie? Ten czas i wszystko, ten
A.
Są.
pośpiech, żeby zabić tego ten.
Człowiek chce, człowiek chce szybko.
Tak, no. Jest akurat.
No dobra, masz go drugi. Dobra, jest. Mhm. Niby dwa razy, jak się szczęści.
Teraz.
Teraz ognie.
Waiting.
Dobrze. Next. Prawie.
Mhm.
Dobrze.
Mhm.
Next.
Świetnie.
Dobrze.
Bardzo ładnie.
Jeszcze jeden. Dobrze.
Super.
I czerwony.
Jest.
I pięknie. Najlepszy prze...
Idziemy, zaraz wyskoczy jakiś tu szalony.
Uważaj, bo zrobię.
O, są dwóch.
Tu jakiś masz wielki, zobacz.
To ten wielki, wszystkie takie powinny być.
O. <laughs> No, ja jednego nie zauważyłam nawet.
O, to jest najgorzej, bo jak się wychyla, to się rusza.
No, a to no, o, da, da radę. A? O jest.
Dobrze,
Którego
Brawo!
trafiony.
jest, jest, jest.
Już opanowała, wie już o co chodzi. No. Górę, górę, górę. Za ciężkie, za ciężkie to jest.
No jest ciężko.
No, ale to tak można tak właśnie latać z taką bronią ciężką gdzieś i Boże, ja nie myślę.
Ja biorę to z głowy do siebie.
No wiem. Świola się.
A, chłopaki to wiesz.
Dobrze.
O kurde, ale...
No, szybko.
Ty, ale nie, to coś tu kurde z nim nie tak jest.
Co, jest dobrze, dobrze.
Poszło, poszło, dobrze.
Nie.
Patrz dobrze tam.
Dobrze.
Wioluś, to też to przeszło.
O, proszę.
Brawo.
O.
No. Mhm, mhm. O, uwaga, jest akcja. Na górze dwa okna. I tam z boku.
Nie strzela.
No to w ogóle strzela?
Nie strzela.
Mhm.
Ta broń nie strzela.
Wymiana na ten.
Coś się, cofał się coś, coś się...
Trzeba, trzeba chyba cofnąć.
Wymieniłem mu baterię i nie wiem.
No. Tak poleciał.
Też nie.
Też nie strzela ten.
Strzela.
Nie, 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 uważaj, bo teraz... Jest.
O.
Dobrze, poszło.
Brawo, i człowiek żyje.
Ale co?
O.
A kurczę, uciekł mi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ładnie gra.
Mhm.
Oj, przepraszam.
Aha, bo jak nie zdążę, to uciekają.
Tak, przewracają się.
A, rozumiem. Nie będą.
Mhm.
Też.
Strzelaj. Dobra. Tam, pyk, pyk.
I tego tam.
No.
Łatwiej celować w korpus, bo w głowę trudniej.
Dobra.
<laughs> Tak, to był plisnął.
Aha. Aha, to był...
Tamtego. I tą.
Jeszcze jeden.
Tam kanapa dostaje trochę. Dobrze, poszło.
Dobra, mam go. Mhm.
Mhm.
Dobra, teraz co?
Uważaj, no teraz pyk, pyk.
No, uwaga.
Ja już teraz sobie pierwszy.
Mhm.
Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze. W tym, tym się tak nie... inaczej, tak? To na pewno wina broni. Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Dobrze, osiem.
Brawo.
Jest.
Mhm.
Po wojsku był po prostu.
Tak, no.
Nic, jeszcze raz. Mhm. Dobra. Tam tylko to pierwsze nie dostało, więc jest plus trzy sekundy, ale to poprawimy.
Teraz się skończy. Aha, dobra, no. Mhm.
Proszę opuścić.
Mhm.
I ognia.
Masz trzymaj.
Mhm. Teraz dobrze.
Ja cię trzymam rękę.
Dobrze.
Pięknie. No.
Bo on obniża.
Mhm. Ładnie.
Strzelasz przy górze, a on jest na środku jakby.
Mhm.
Mhm.
Ile wyżej? dziesięć centymetrów?
Eee, no. Niżej. Czyli tak.
Czyli trzeba celować wyżej, żeby trafił wyżej.
Tak.
Trzeba na początek płytki celować i wtedy uderza w środek.
To jest w środku.
Ale na początek u góry, tak?
Tak,
Tak.
Tak, tak.
górną część. Mhm.
Od góry, tak.
Super. Bardzo ładnie.
Bo on jest
My mamy ile łatwiej, bo my wiemy mniej więcej, co tam jest.
Czekajcie. A nie, bo ten ma łapki, o Boże! Ten się pokazuje.
Z przodu, ten pierwszy.
Jest.
Ten duży, ten, ten
i ten z
O.
duży, ten duży.
lewej, z, z pistoletem. Dobrze, jeszcze raz. Dobrze.
Dobra.
Się łatwo mówi, nie grać ale jeszcze celuj.
Matko jedyna. Ten, ten jest tu.
O.
I tego tam
Dobra.
Tamtego do
daleko. Mhm.
Oj, tam ten jest daleko.
Dobra.
Jest.
Dobrze.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo.
Mhm. Słuchajcie, ja krawcowa jestem, to mi spoko. To wszystko lepiej.
Nie, nie, jeszcze.
Mhm.
I tam.
O Jezu, już mi ciężko. <laughs> Kondycja zero.